Witam Państwa czternastego lutego, Angelika Olejniczak i zapraszam na przegląd tygodnia. Dzisiaj ogłosimy zwycięzcę plebiscytu na najlepszego sportowca gminy Osielsko zdaniem mieszkańców. Przypomnimy także o wizycie pracownika urzędu oraz o tymczasowej zmianie trasy linii dziewięćdziesiąt cztery. Ale zanim przejdziemy do pierwszej informacji, dzisiaj obchodzimy walentynki. Wszystkim zakochanym życzymy dużo szczęścia, miłości i wielu lat razem. A singlom już teraz składamy życzenia z okazji ich jutrzejszego święta. Wracamy do przeglądu tygodnia i do ogłoszenia oczekiwanego zwycięzcy plebiscytu.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Po długim głosowaniu, decyzją Waszych głosów i Waszym zdaniem, zdaniem mieszkańców, najlepszym sportowcem gminy Osielsko w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostaje Rozalia Kwiatkowska. Serdecznie gratulujemy. Rozalia ma trzynaście lat, jest mieszkanką Jarużyna. Na co dzień reprezentuje klub M U K S piętnaście Bydgoszcz. Trenuje pływanie i akwatlon. Śledźcie nasze media. Wkrótce pokażemy relacje z wręczenia nagrody naszej zwyciężczyni. Dziękujemy trenerom, zawodnikom i rodzicom za nadesłane kandydatury. Kibicom dziękujemy za głosowanie. Plebiscyt został przygotowany we współpracy Urzędu Gminy Osielsko z Gminnym Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Wierzymy, że udało nam się przybliżyć Państwu naszych wspaniałych sportowców i ich osiągnięcia. Wszyscy jesteście dla nas wygranymi. Przez cały rok ciężko trenujecie, codziennie podbijając swoje rekordy. Życzymy całej dwudziestce i wszystkim zawodnikom gminy Osielsko osiągnięcia jak najlepszych wyników sportowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Już teraz ogłaszamy, że będziemy kontynuować plebiscyt za rok.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Tyle udało się zebrać mieszkańcom gminy Osielsko w charytatywnej licytacji. Wspólnymi siłami pomogli rodzinie Kuby, małemu mieszkańcowi Żołędowa. Rodzina Kuby znalazła się w trudnej sytuacji finansowej. Ponadto jego mama walczy z chorobą nowotworową. Mieszkańcy nie mogli przejść obojętnie nad losem rodziny. Cztery mieszkanki, Katarzyna Kiliańczyk, Wioletta Swędrak, Agnieszka Drążkowska i Marzena Rzeflińska, założyły i prowadziły specjalną licytację dla Kuby. Udało się osiągnąć dwieście procent docelowej kwoty. Zebrano łącznie dwadzieścia trzy tysiące sto pięć złotych. Zaangażowanie przerosło oczekiwania organizatorek. Zakończeniem licytacji był charytatywny turniej siatkówki organizowany w szkole podstawowej w Żołędowie. Sześć drużyn zdołało zebrać łącznie tysiąc sto dwadzieścia złotych. Wszystkie środki zostaną przekazane przede wszystkim na potrzeby chłopca. Rodzice, a zwłaszcza mama Kuby, są wdzięczni za okazaną pomoc. Pieniądze będą zabezpieczeniem finansowym dla ich syna na kilka miesięcy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Mieszkańcy, w najbliższych dniach może do Was zapukać pracownik urzędu, aby dostarczyć do Was zawiadomienie o zobowiązaniu podatkowym na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Nie macie obowiązku wpuszczać go do domów, wystarczy, że odbierzecie od niego list i potwierdzicie. W czasach, kiedy złodzieje próbują coraz to nowszych metod, informujemy Was o wizycie naszego pracownika. W razie wszelkich wątpliwości możecie poprosić pracownika o okazanie identyfikatora.
Przypominamy, że od czwartku dziesiątego lutego na skutek awarii sieci kanalizacyjnej została zmieniona trasa autobusu linii dziewięćdziesiąt cztery. Autobus pojedzie ulicą Słowackiego i będzie omijał odcinek ulicy Bydgoskiej i Alei Mickiewicza. Wyłączone z użytku zostaną przystanki Niemcz Urocza oraz Niemcz pod Wierzbami. Przystanek zastępczy Niemcz Mickiewicza będzie zlokalizowany na skrzyżowaniu Alei Mickiewicza i Słowackiego. Zmieniony wariant trasy będzie obowiązywał do czasu usunięcia awarii. Naprawa potrwa około dwóch tygodni. Przypominamy, a jednocześnie zachęcamy do skorzystania z dofinansowań w naszej gminie. Możecie złożyć wniosek na usunięcie azbestu. Przewiduje on dwie usługi: demontaż, zapakowanie, transport i unieszkodliwienie wyrobów zawierających azbest lub samo zapakowanie, wywóz i unieszkodliwienie. Oprócz tego możecie w programie Czyste Powietrze i dotacji gminnej wymienić nieefektywne źródła ciepła na nowe, ekologiczny piec. Wszystkie informacje można uzyskać na naszej stronie internetowej. Wystarczy, że wejdziecie w zakładkę Środowisko i wybierzecie odpowiednią podzakładkę.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Świetlica w Bożenkowie zaprasza wszystkie dzieci na karnawałowy bal przebierańców siedemnastego lutego od godziny siedemnastej do osiemnastej czterdzieści pięć. Obowiązują zapisy na imprezę. Można to zrobić, dzwoniąc pod numer telefonu pięćset siedem czterysta czterdzieści siedem zero pięćdziesiąt dwa. Spieszcie się, ilość miejsc ograniczona.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Tego samego dnia zapraszamy do świetlicy w Jarużynie na godzinę szesnastą trzydzieści na zajęcia plastyczne skierowane do dzieci w wieku pięciu do dziesięciu lat. Zapisy pod numerem telefonu pięćset dwadzieścia trzy dwieście czterdzieści dwieście czterdzieści siedem. Ilość miejsc ograniczona.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W piątek osiemnastego lutego świetlica w Żołędowie zaprasza dzieci na gry i zabawy karnawałowe. Rozpoczęcie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapisy pod numerem telefonu sześćset jeden osiemset dwadzieścia siedem zero osiemnaście lub osobiście w świetlicy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Kierowcy.
Apelujemy, aby zwłaszcza w nocy uważać na wyskakujące na drogę dzikie zwierzęta. Zbliża się wiosna i zwierzęta zaczynają być aktywniejsze. Aby ograniczyć ryzyko kolizji z dzikim zwierzęciem, najważniejsze co można zrobić, to zachować szczególną czujność podczas prowadzenia pojazdu. Obserwujemy nie tylko drogę, ale także pobocza oraz zachowujemy bezpieczną prędkość. W przypadku, gdy zwierzę znajdzie się na drodze, najwłaściwszą reakcją jest hamowanie. Nie należy trąbić ani migać światłami. Zwierzę w sytuacji zagrożenia staje w bezruchu. W przypadku potrącenia należy zawiadomić odpowiednie służby. Informatyk poszukiwany od zaraz. Nie boisz się wyzwań? Cechuje Cię umiejętność szybkiego uczenia i ciągłego pogłębiania wiedzy? Dołącz do naszego zespołu. Na Twoją ofertę czekamy do dwudziestego czwartego lutego. Szczegóły znajdziesz na stronie w w w kropka bip kropka osielsko kropka p l w zakładce oferty pracy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Zbliża się wiosna. Do bydgoskiego Łęgnowa przyleciał bocian, przez mieszkańców nazywany Maciek. Zimno nas opuszcza. W tym tygodniu temperatura będzie wahać się średnio do siedmiu stopni Celsjusza. Jesteśmy do Waszej dyspozycji na naszej stronie internetowej, Facebooku i Instagramie. To tam znajdziecie najświeższe informacje. Życzymy pogodnego tygodnia. Skorzystajcie z pogody i wybierzcie się na spacer. Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.